Nie popełniaj tych błędów treningowych, jeżeli chcesz zbudować potężną masę mięśniową naturalnie. Chodzi oczywiście o trenowanie partii mięśniowej, na której Ci zależy tylko raz w tygodniu. Na konsultacjach, które prowadzę, często spotykam się z tym, że osoby trenują tak zwanym bro splitem, gdzie partia mięśniowa trenowana jest tylko raz w tygodniu. Nie jest to optymalne z kilku względów. Przede wszystkim, gdy nie stosujesz środków dopingujących, po treningu danej partii Twoja synteza białek mięśniowych jest podniesiona przez pewien czas, często do czterdziestu ośmiu, maksymalnie siedemdziesięciu dwóch godzin. Po tym czasie będzie ona gotowa do ponownej stymulacji, więc czekanie kolejnych kilku dni po prostu będzie marnotrawstwem czasu. Po drugie, większa częstotliwość treningowa pozwoli Ci trenować z większą objętością. Jest pewien limit serii na daną partię na jednostce treningowej, po której każda kolejna seria nie nasila w sposób znaczący efektów, a zwiększa tylko zmęczenie. Po trzecie, będziesz mieć więcej możliwości treningowych pod kątem dobierania ćwiczeń na daną partię mięśniową. Gdy dobierzesz to mądrze, na przykład pod kątem obciążenia w różnych zakresach długości mięśnia, możesz w znaczący sposób zoptymalizować budowę masy mięśniowej.